Witam Was, moi kochani. Przyjechałem troszkę wcześniej, bo chciałem sobie przemierzyć teraz tutaj za pomocą lasera, żebym wiedział mniej więcej, jak to wyszło. Sam dla siebie też chcę wiedzieć i możemy sobie przemierzyć, ile mamy tutaj 1,5 centymetra. Tu jest to samo. Kontrolnie sobie sprawdzę, żebym wiedział, też 1,5 centymetra, czyli na razie jest ok. To samo. Tutaj troszeczkę mniej, to już wiązkę widać, ale widać. Też 1,5 centymetra. Mamy w tym miejscu to samo. Tu jest to samo. Czyli na razie ok, pasuje. W połowie możemy sobie zmierzyć to samo. Czyli jak widzicie, sznurki, które rozciągałem, zrobiły robotę. Też 1,5 centymetra. No tutaj troszeczkę brakuje. 3 mm jest do góry. Na środku, w tym miejscu. Tutaj 1,5. Warto zawsze sobie to przylecieć, bo będziecie mieć kontrolę. 1,5 centymetra. Tam 3 mm oczywiście nie będę się tym przejmował, bo to żaden wymiar. Wiadomo, że to tu jest to samo. No jeszcze ta ściana tu. Tutaj mamy jakąś różnicę. Widzicie, 1,5 centymetra, a tu jest 2, czyli tu jest ten ząbek. Troszeczkę można to starować i będzie po temacie, ale ogólnie jestem zadowolony z tego. Jest to równo w skali 1 na 10, daje 9,5 z racji tego, że mamy ten ząbek do przytarcia. Mogłem się tam przyłożyć, znaczy przykładam się zawsze do roboty, ale czasami gdzieś tam coś pominę. Ale z drugiej strony też nie uważam, żeby to była jakaś tam ujma wielka, więc przemierzone, sprawdzone. Plan na dzisiaj ściągnąć ten piasek do porządku. Widzicie, wczoraj popadał deszcz, więc troszkę nam narobiło. No i mamy też to, co Wam mówiłem, ten XPS w takiej formie, czasami gdzieś przy te narożniki, potem to piankuję wszystko, żeby tych dziur takich nie było. No idealny moment teraz, jak popada deszcz, żeby nałożyć folię, bo ona ładnie by się przyssała do tej powierzchni, ale my sobie potem to zlejemy wodą, też tak delikatnie chlapaczem, żeby właśnie w takiej formie to zrobić, żeby było przyciśnięte. Folia wtedy fajnie się trzyma, więc myślę, że w ten sposób to ogarniemy.
Pozamiatamy oczywiście pierw ten syf z tego XPS-a. No i będziemy widzieć. Dobra, rozkładam sobie te prowadnice, biorę się za ściąganie tego piasku tutaj, przygotować, żeby mieć taką formę już tutaj przygotowaną. Widzicie, nawet jak pada deszcz, to już wam z tym nic nie zrobi. Spokojnie możemy kontynuować, żeby tą, nazwijmy to, gorszą robotę mieć zrobioną, już mieć to z głowy, jak to się mówi, a potem zostanie tylko układanie tego XPS-a, więc myślę, że jak dzisiaj sobie dam radę z tym, to na drugi dzień spokojnie będziemy mogli sobie to już porozkładać i będziemy mieć tą formę gotową. Wrzucimy folię i zaczniemy myśleć o zbrojeniu, czyli wieńce kręcić i zbroić tą płytę, żeby to po prostu zalać betonem. Pokażę Wam tutaj kawałek, bo pokazywałem Wam w tamtym miejscu, jak żeśmy zaczynali. Teraz kontynuacja, czyli jak to przestawiam. Mamy te prowadzenie nasze z tego elementu, tak samo jak tutaj powstaje. Widzicie ten nasz rowek i tylko przesuwam sobie ten profil dalej, żebym miał ustawiony już na tym moim podkładzie w miarę równym. No i tutaj, żeby nam się zeszło. I tak jak mówiłem, nie bijcie tego profilu, bo wam to nic nie da. Lepiej to właśnie w ten sposób podgrzebać ten piasek, bo jak zaczniecie walić młotkiem, to tylko i wyłącznie narobicie sobie problemów, bo pokrzywicie ten profil i nic to nie da. No i do poziomicy ustawiam tą pierwszą, <clears throat> żeby pasowało. I tutaj zawsze kawałek dalej, nigdy nie przeciągam dalej. To nie ma być to łakomym, trzeba to po prostu. No i zobaczcie, mamy to do poziomu. Jeżeli coś nie pasuje minimalnie, to możemy sobie w ten sposób podgrzebać. O, ale tak jak mówię, nie tłuczcie tego młotkiem, bo to nic nie da. No i dobra, jest poziom. Tutaj popatrzymy, też mamy poziom na piasku, więc to wszystko pasuje. No i teraz druga strona. Druga strona, musimy się tutaj jakoś dostosować też do tego wszystkiego. <clears throat> I robię sobie łopatą takie jakby prowadzenie. Oczywiście może macie jakieś tam lepsze patenty na to, to piszcie w komentarzach. Ja chętnie zawsze czytam wasze komentarze i wyciągam wnioski, moi drodzy, także to też jest fajnie z waszej strony, jak tam piszecie jakieś podpowiedzi, tak samo jak było z tym tarasem. Też jeszcze raz wam dziękuję za podpowiedzi, ale robiąc tą płytę, powiem wam, nasunął mi się też pomysł właśnie, czy by nie zrobić tego tarasu właśnie na płycie. Zobaczymy. Póki co jeszcze na razie. No i tutaj już sobie go przenoszę w całości.
I też tam kawałek wystawiam, żeby było przygotowane. Tu już widzę, że mam jakiś problem nieznaczny. Tu, żeby było na tym podparciu, co żeśmy ściągali. Ale poziomica i tak nam pokaże swoje. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz, ten wymiar. Czyli ten rozstaw, żeby nam pasował. Czyli troszeczkę w tą stronę zostawiam jakiś centymetr luzu. Spokojnie wystarczy. I tak samo z drugiej strony. Czyli muszę to przesunąć, widzicie, w tą stronę. O. To nie chodzi o to, żeby to szło w jednej linii. Może to iść, wiecie, tak, ze skosa, obojętnie, ale ważne, żeby to było ustawione jakoś logicznie. Dobra, tu rozstaw mam. No i teraz przemierzam sobie, sprawdzam jeszcze raz ten profil. Mamy poziom, więc tutaj jest ok. No i przemierzam sobie tutaj ten temat. Tutaj też mamy do oczka, może minimalnie troszeczkę go przesunę w ten sposób. Widzicie? Nic tu młotka nawet nie używam. No i tutaj widzimy, że musimy leciutko go podnieść, żeby pasowało. Tutaj zresztą to samo pokazuję, więc delikatnie podsypuję. On tutaj wam, zobaczcie, nawet jak tu jest w powietrzu, on wam się tutaj nie ugnie. Dlatego taki kształtownik, gdybyśmy mieli cienką rurkę, nie wiem, FI 20, poddałaby się, musiałaby być cała podsypana i by był problem. Czyli w ten sposób, o, tu też mamy oczko. No i tutaj już jak mamy proste, to już jest tylko formalność. Pasuje idealnie, więc nie musimy już nic z tym robić. No i mamy profil ustawiony. Możecie sobie jeszcze skontrolować, żeby mieć święty spokój. Też jest ok. Więc odkładam i jedziemy ze ściąganiem. Też wam kawałek pokażę. Możecie łatę sobie wziąć w tą stronę, ściągać. Ja ciągnę tą stroną, czyli tym brzegiem, żeby no łatwiej mi się jakoś to ściąga i korzystniej dla mnie. Oczywiście na kolanniki, bo w piasku to nieprzyjemnie. Ta sama zasada, jakbyście sobie kostkę brukową robili. To co wam mówiłem, ściągam wstępnie
Po szkole chciałby przyjść tutaj i się zaangażować. Nie wiem, za zgodą rodziców może niestety nie ma takiej możliwości na ten moment u nas, ale nie mówimy nie na przyszłość.
na 2-3 razy.
To jeszcze powiedz mi proszę, dlaczego taka specjalizacja kroków Ważna. Koty w schronisku często są wystraszone i w związku z tym
O, i dobra, już mamy dalszy etap. No i w pewnym momencie robi się nam taka klucha pod kolonami.
człowiekiem pogłaskania zdrowiu psychicznemu, ale także fizycznemu. A jeszcze
No i te nieszczęsne kamienie troszeczkę irytują, no ale tak to już jest z piaskiem zasypowym.
Straż obrona
Dobra, czyli kawałek mamy ściągnięty i teraz grabkami sobie to przesunę dalej, żeby tej kluchy nie ciągnąć. No i od razu wyrównuję sobie w ten sposób teren za tyłkiem, jak to mówią.
Można zgłosić, jeżeli chce
O, i dobra. Od razu jakieś tam niepotrzebne sprawy na zewnątrz, żeby się tego pozbywać. No i dalszy etap. To jak wam się tam przysypie, to też nie ma tragedii. Możecie sobie to kielnią gdzieś tam wrzucić, możecie, nie możecie, nie musicie. Hebelkiem potem to rozgarnę i takie minimalne jakieś tam z górki, nawet tego nie odczujecie. Ważne, moi drodzy, że jak ściągacie, żeby ten profil był w miarę czysty, żeby tu nie było na tym piasku, to wtedy macie pewne, że to idzie tak, jak być powinno. No i zaś dwa razy, trzy i zawsze sobie mówię, że takie rzeczy będę olewał, ale no nie idzie. Jak się ściąga, to po prostu do porządku, żeby to było. No i dobra, i zaś kawałek mogę sobie grabkami wspomóc, żeby tej kluchy nie ciągnąć. Jest troszkę tutaj tych kamieni, bo jak żeśmy wrzucali ten piasek, to był wrzucany no po części z tym podsypką na drogę i oni stąd brali łyżką, no i tu wrzucali, więc czasami się zdarzają takie, widzicie, już tutaj podkładane. To wszystko pójdzie za burtę. Tutaj nie będziemy tego robić jako podsypkę. To wszystko pójdzie za burtę. No i dalej. No i tutaj już nie ma sensu tego ubijać, jakby ktoś się pytał. Mamy ubity grunt po całości. Tutaj to, co ja sobie zgrabię grabkami, na pewno nie spowoduje tego, że coś tutaj się narobi. No spokojnie, to jest taka patelnia, ten XPS, jak to trzyma, to po całości.
Nie ma prawa to siąść. Tym bardziej, że tutaj tego zbrojenia widzicie, ile mamy. Także ja na pewno śpię spokojnie. Tu inwestor też może spać spokojnie, że nic się nie wydarzy. No i dobra, i widzicie, i tu jeszcze kawałek sobie dociągnę tego. Chciałem wam pokazać, żebyście mieli realny czas, ile to trwa takie ściągnięcie tej podsypki. No i jedziemy z XPS-a i układam to tak, jakbyśmy kostkę brukową układali, żeby nie było potem chodzenia już po tym. Do tego nie dopuszczam, bo po co robić sobie podwójną robotę, a nogami dziur narobicie na pewno. No i dobra. I dotąd sobie zostawiam. Mamy gotowe. Czyli zaś jakieś, nie wiem ile one mają te profile, zaraz zmierzę, to wam powiem, ale myślę, że z 3 metry będą mieć minimum, więc kolejne 3 metry mamy ogarnięte. Także tak to wygląda. Pokażę wam potem jeszcze, jak tą końcówkę sobie ogarnąć, jak dojedziemy tam do tyłu. Dobra, jeszcze przemierzymy szybciutko, bo nawet nie mierzyłem tych profili, powiem wam szczerze. Dokładnie 3 metry spokojnie wystarczy. <clears throat> Możecie, bo to chodzi też potem o transport, żeby szło to przewozić. Możecie sobie zrobić i 5 metrów, ale im dłuższy ten profil, tym to gorzej się ustawia, powiem wam szczerze, więc ja tutaj zostaję przy tym wymiarze, który mam i tak to wygląda. Dobra, mam ustawione następne, ale chcę wam pokazać, co robię potem z tym tematem, bo potem mogę zaś zapomnieć i nie będzie. Czyli hebelkiem sobie to w ten sposób, tylko widzicie, rozcieniuję i tutaj śladu nie ma, ale robię sobie to już z XPS-a, potem jak układam, więc tutaj widzicie, jak to wygląda, o, i sprawa załatwiona. Równiutka powierzchnia i tylko układać. Tak jak mówię, no zależy mi na tym, żeby to pościągać i już potem układamy od tej strony, żeby na to nie wchodzić, bo nie chcę sobie robić dodatkowej niepotrzebnej roboty. A gwarantuję wam, jakbyśmy chcieli to robić z tej strony, czyli układać ten XPS, wchodząc na ten już ściągnięty piasek, no narobimy sobie pieruństwa, bo będziemy robić ślady, które potem trzeba rozgarniać, za dupą chodzić i to wszystko poprawiać. Bezsensowna robota, dlatego ten sposób, myślę, jest jak najbardziej konkretny. No i jadę dalej, widzicie, tu już mam podrównane mniej więcej i dojadę do końca i tam pokażę wam, jak tą końcówkę jeszcze ogarnąć, bo to ściąganie tym przymiarem, który wam pokazywałem, no tu nie ma sensu żadnego, no bo to potem już jest i tak, jedziecie z tą kluchą i ciągniecie za sobą, więc tam raczej to się nie sprawdzi. Musimy to jakby z ręki już potem wyrównać.
Dobra, dojechaliśmy do końca. Ja sobie usunąłem też ten gruz taki, co po prostu był gdzieś tutaj tego więcej, bo przy kanalizie to się wykopało. I teraz tu mamy jakiś tam dołek, więc myślę, że uzupełnię troszeczkę ten dołek tutaj tym piaskiem. Chociaż przypuszczam, że jak będziemy ściągać stamtąd, to i tak się to po prostu tutaj przeciągnie. Ale możemy sobie tutaj podsypać parę łopatek, żeby mieć przygotowane. Możecie to udeptać, jak chcecie, to też będzie do porządku. Dobra, na razie więcej nie sypię, bo widzę po terenie, że i tak będę tutaj zdzierał to wszystko i tak. Tak samo jak tutaj robi się taka klucha. No i to resztę już tutaj za burtę. Tego nie potrzebujemy, żeby to ciągnąć, a do końca musimy to dociągnąć, żeby zamknąć zaś kolejny pas. No tak troszkę łopatowania, ale to wiadoma sprawa. I tak powiem Wam szczerze, jest bardzo, bardzo dobrze to przygotowane. Nie trzeba łopatować dużo, więc ten teren zniwelowany był przy koparce już przy tym poziomie bardzo dobrze, bo czasami widziałem, jak ściągali takie kluchy wielkie, mieli kilka ładnych ton do przerzucenia, to nie dla mnie, <laughs> powiem wam szczerze, to wolę się przyłożyć tutaj, jak jeździ koparkowy, żeby mieć to do porządku zniwelowane, bo wiem, że oszczędzę potem dużo, dużo pracy właśnie przy tych tematach typu przeciąganie tego. No i dobra, i tutaj kawałek zaś sobie przeciągnę, no i resztę potem zrobimy z zewnątrz. Pokażę Wam, jak tutaj zamknąć ten temat. Dobra, jesteśmy przy końcu. Obróciłem sobie teraz łatę, czyli ciągnę już tym ostrym ten odcinek. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Wybierać to trzeba teraz tu na zewnątrz. Wszystko no tak szczuciem, żeby nie przesadzić też. Oczywiście. No jeszcze będzie troszeczkę na to już robię wszystko z zewnątrz. Tutaj wiecie, widzicie, że stoję poza XPS-em, bo inaczej się nie da. I tutaj już sobie robię w ten sposób, czyli ten nadmiar jakby na bieżąco już eliminuję na zewnątrz. Dociągam. Oczywiście możecie sobie też tą stroną ściągać. To wszystko zależy, jak Wam będzie wygodniej. No mi łatwiej po prostu się robi tamtą stroną. Tak jakoś się nauczyłem i teraz widzicie, takim sposobem możemy się pozbyć tego nadmiaru. I zaś dociągamy. I zaś prawie jak koparka. Widzicie, o pyk i już to mamy na zewnątrz. No i tutaj się gromadzą zawsze te wszystkie kamyki, ale No tak to już jest, moi drodzy, z tym piaskiem, że trzeba... Dobra, w ten sposób to wygląda. No i teraz kielnia już wchodzi do gry i tutaj możecie sobie już pościnać. To widać na oko, ile trzeba wziąć tego piasku, zlikwidować. Czy w tą stronę, czy w tą. Żeby ta końcówka była tutaj dorobiona do porządku. Jeszcze jakiś kamyczek. I tak to wygląda. Widzicie, zaś jeden pas będzie bliżej do układania. Tu jeszcze jakiś akurat większy się trafił. Dobra. No i teraz hebelek. I hebelkiem sobie to wyrównamy. I rurki wyciągam, przestawiam na następny pas. Więc myślę, że żadnej filozofii tutaj nie ma. Dzisiaj jest mokro, to troszeczkę się marzy ten xps, ale jak było sucho, to było lepiej to zrobić. I w ten sposób sobie to już tu zrównam do hebelka. To praktycznie samo was to prowadzi. Delikatnie będziecie przykładać bez nacisku. I dobra, i temat zamknięty. I możemy się ustawić na następny pas. No i jedziemy dalej z tym piaskiem. W zasadzie to będzie już to samo. Pokażę Wam ewentualnie potem, ile się udało ściągnąć. Chyba że trafię na jakąś przeszkodę, to też Wam będę starał się wytłumaczyć. Dobra, jeszcze tutaj Wam pokażę, bo z pewnością spytacie, jak to wyciągnąłem. Normalnie biorę to do góry w ten sposób. No i tam troszeczkę przeciągnę i dźwigam i po temacie. Dlatego mówię, im dłuższe te profile, tym byście mieli większy problem z tym przekładaniem tego. No i ustawiam sobie zawsze tą stroną, bo one też są, wiecie, minimalnie tam, nie jest to igła, bo już trochę roboty zrobiły, ale są prościutkie. Mam taką ścianę wytyczoną, która jest prosta i tego się trzymam. Czyli zawsze układam, kładę go na bok tak, jak ma leżeć już finalnie na piasku. Resztę hebelek zrobi robotę, a tego już normalnie przełożymy. Także tak to wygląda, moi drodzy. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, tutaj jeszcze Wam w ramach przypomnienia pokażę. Tak mam wyciętą deskę na wysokość, czyli z jednego elementu z szerszej deski przygotowany, żeby ściągać po tej burcie i naprawdę wąsko. Tutaj nie potrzebujemy, moi drodzy, jakiegoś tam nie wiadomo czego. W ten sposób sobie przeciągnę jako starter ten, żeby to wyczyścić tutaj te gniazdko nasze. I mamy przygotowane już tutaj równo Element startowy, a resztę jak wcisnę łatę, to już pojedziemy. Można sobie też tutaj grabkami to troszeczkę przesunąć, ale ustawiam rurki i tak to wygląda. No tutaj tych burt raczej nie ma sensu w ten sposób robić, bo dojedziemy tam łatą. Robimy tylko w zasadzie tą przednią, no i tamtą żeśmy robili jako pierwszy starter, czyli jak wkładaliśmy profil. Z tej strony to był jako starter. Aha, no i tutaj też będziemy musieli zrobić, czyli tutaj też będzie ten profil, bo będzie tutaj troszkę kombinacji, bo mamy ten wykusz nieszczęsny, więc troszeczkę będzie kombinacji, więc tutaj też będziemy musieli to sprofilować. Potem widzicie, ile jeszcze tego piasku tutaj jest do zebrania, więc w ten sposób to sobie pojadę, bo w tym miejscu skoczy nam tutaj rurka po całości, żeby ten element już zamknąć, więc zobaczcie, ile jeszcze tego piasku jest tutaj nadmiar, dlatego już tam też wyrzucałem za burtę, bo a im bliżej brzegu jesteśmy, tym nam potem będzie prościej to eliminować. Także tym, że to co mówiłem, to już nie ma sensu teraz tego ubijać, bo nic wam to nie da. W zasadzie w niczym wam nie pomoże, bo wy już ten ubity piasek cały czas ściągacie, więc tam nie ma sensu się już z tym bawić, jechać normalnie i też to będzie do porządku zrobione. To podbudowa jest, powiem wam, dwa razy klepnięta po 30 cm. To żeście widzieli, więc nie ma tutaj możliwości, żeby ta płyta, ten styropian gdzieś tam nam klepnął, zwłaszcza przy takiej płaszczyźnie, jak on ma 1,25 m na 60 m. Ciężko było te po prostu pobić, trzeba było wyrównać w pionie, jak stawiałem, a co dopiero taką płytę, żeby ją wcisnąć, no to by musiał być nacisk no konkretny. Także tutaj według mnie jest to 100% bardzo dobrze przygotowane. Zresztą tak zawsze robimy, więc tutaj jakby myślę, że nikt nie będzie miał zastrzeżeń, chociaż różnie to bywa, bo są tacy, co błędów nie popełniają, niczym się nie mylą. To kiedyś już wam mówiłem, ale to są takie fenomeny budownictwa, więc po prostu pozdrawiam, niech se tam są i wyrażają swoje opinie, które czasami mnie tylko i wyłącznie śmieszą. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, doszliśmy do tego narożnika tutaj, moi drodzy, więc pokażę wam, jak to ogarnąć. Czyli po kawałeczku teraz będziemy się wycofywać. Przesuwam profil do tyłu i w drugą stronę też mam tutaj ten rowek zrobiony. No tu akurat pasuje ten rozstaw, więc fajnie wyszło. Jakby nie pasował, to przesunąłbym ten profil po prostu dalej, żeby się dostosować. Tam będzie taka sytuacja, więc też tam sobie poradzimy. No i tutaj kawałek odsuwam ten nasz profil, żebym mógł sobie na tym odcinku pracować. No i teraz już niestety łata musi wejść w grę, żebyśmy mogli jakoś to ogarnąć. Wcześniej sobie tutaj zgarnąłem, zgrabiłem i w ten sposób to teraz widzicie, mamy cały czas poziom i po kawałku będę to ściągał nienachalnie, żeby cały czas trzymać się tutaj tej płaszczyzny.
I zaś tam dalej troszeczkę. Tym sposobem możemy sobie cały czas kontrolować, żeby był poziom. I możemy sobie spokojnie, widzicie, ładnie to też ten róg wyrównać. Takimi skokami, etapami będę tutaj to zamykał. Nadmiar teraz troszeczkę wyrzucę. No i zaś tu ściągnę trochę i kolejny, kolejny, aż dojadę do narożnika i też będzie to wszystko ładnie ułożone. Widzicie, cały czas do poziomu. Tą samą sytuację możecie sobie zastosować, jak robicie płytę na fundamentach, znaczy ten chudziak na gruncie tak zwany. Czyli jak macie piasek zasypowy do fundamentów tradycyjnych, też w ten sposób możecie sobie pościągać i też macie pewność, że tego betonu będzie jedna warstwa. U siebie też tak będę robił, więc pokażę Wam, jak to wygląda na innym temacie. Dobra, włączę się na chwilę, bo chcę Wam pokazać. Jadę tutaj cały czas tą łatą, moi drodzy. Widzicie, cały czas kontrola do poziomu, żeby było. Miałem troszeczkę tutaj takiego faka z tymi rurami, ale jakoś tam hebelkiem delikatnie trochę z tej, trochę z tej objechałem. No, trzeba będzie troszeczkę porzeźbić z tym styropianem. Nie chcę redukować już w ziemi na setkę, dlatego wyjeżdżam zawsze 160. Tu sobie z tym poradzimy. Tu przyjdzie jeszcze XPS, resztę zostanie zalane w betonie. Kawałek rury będzie wystawać, więc w ten sposób to jest zrobione. Już do końca jadę tą łatą, po prostu tutaj ściągam to, żebym miał cały czas oczko. Tutaj pilnuję. Tutaj wiadomo, że jest, tylko delikatnie tu sobie zgrabiam. I zostało mi jeszcze kawałek, jedna rura do przejścia, no ale tu już się kumuluje ten piach, tu jest najwięcej do wyrzucania, zaś cały urobek musiałem wypierdzielić na zewnątrz. No i dałem sobie taką tyczkę, dwie trytytki, żeby trzymało mi te rury już w tym miejscu, gdzie mają być. Potem będziemy rzeźbić troszeczkę w XPS-ie, więc tak to wygląda. Dobra, jeszcze trochę roboty i myślę, że spokojnie to dzisiaj zakończymy. No i dobra, dotąd ściągnąłem i teraz już muszę ściągnąć ten środek. Tu sobie przygotuję mniej więcej. Muszę coś innego wykombinować, bo już nie mogę się cofać z tymi rurkami, z tymi profilami, bo nie mam miejsca, więc tak to muszę jakoś potem jeszcze ten brzeg wykombinować. Szłoby zrobić tą bruzdę z tej strony i dać rurkę na rozstaw tej łaty. Zobaczymy, albo w ten sposób to ogarnę, albo po prostu będę łatą sobie dociągał już tutaj delikatnie, po prostu wejdę na ten ślad, gdzie jest rurka i jakoś to musimy pokombinować. Dobra, jadę w ten sposób, moi drodzy, czyli zamykam tak samo jak tam robiłem, cały czas tą łatą. Przeszło mi przez myśl, żeby po prostu dociąć sobie tutaj taki profilek, znaczy nie profilek, tylko deskę wyciąć i zrobić na tą szerokość, ale kurczę, nie chcę mi się, powiem wam, myślę, że tutaj raz, dwa to machnę i będzie po sprawie. Też to możemy sobie przecież w ten sposób wyrównać tą końcówkę. Nie zostało tego dużo, tylko ten róg mam do zrobienia i będzie sprawa załatwiona. Dobra, moi drodzy, gotowe, ogarnięte, dociągnięte do końca. Widzicie, Sam róg też dojechany tutaj. Wszystko udało się ładnie wybrać. Troszkę hebelkiem, troszkę kielenką, potem tam żem kombinował, żeby to wydostać. No i tak to wygląda. Przygotowane pod układanie XPS-a na spokojnie, tylko teraz będzie spokojna robota. Tą najgorszą mamy już zrobioną. No i tyle. Potem już będziemy pomału szykować się do zbrojenia, także tak to wygląda. Myślę, że jeżeli coś tam, mam troszeczkę, będę miał troszeczkę rzeźby z tym, ale no nie boję się takich wycinek, dam sobie radę na pewno. Tam powycinałem też te elementy, które Wam pokazywałem, więc tutaj będzie w zasadzie tylko szło to już taśmowo, z małymi przerwami właśnie na te wycięcia tych dziur. No i tyle. Dobra, kończymy na dzisiaj, <clears throat> także miejcie się, do następnego.